Że tych informacyjnych ścieżek było bardzo dużo, a szczególnie dużo wywiadów żeśmy udzielili w tym czasie. To znaczy byliśmy tym stowarzyszeniem, które gdzieś tam odkryto, mówi dobrze, dobrze, tutaj jest taki chór, który mówi to, ale nagle jest jakaś grupa, która mówi zupełnie coś innego i do tego wszystkiego ta grupa ma jedną bardzo poważną legitymację. Tak? My jesteśmy demokratycznym, najstarszym i największym Stowarzyszeniem Dziennikarzy Polskich, bo jest około 3000 członków Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, więc ten nasz głos i czuliśmy to, że on się przebija i to dalej zresztą tak trwa, co było też powodem pewnej dumy. Pani premier Beata Szydło w swoim wystąpieniu w Strasburgu powołała się na nasz zjazd programowy. Tak? Ten zjazd programowy był w kwietniu, to jest takie zdarzenie nadzwyczajne, ale to są delegaci ze 100 delegatów, ponad 100 delegatów przyjeżdża i przez 2 dni zastanawia się nad tym, jak należałoby ulepszyć media i ten standard bycia dziennikarzem. I to nie jest struktura polityczna, to nie było po wyborach, tylko to było dużo przed, a postanowienie jeszcze było dawniej, bo w czasie naszego zjazdu, że będzie ten zjazd programowy. Także te wszystkie rzeczy komunikowaliśmy i to, myślę, przebija się i było czymś ważnym. Pani Dorota Zielińska może coś uzupełni.
Tak, ja tylko na poziom konkretów przechodząc, pani chciała się dowiedzieć, jakie to media na przykład, to bardzo różne, od angielskiej wersji Al Jazeera przez szwedzki dziennik największy Aftonbladet, po portal branżowy białoruski Media Critica By. Tych mediów było bardzo dużo. Myślę, że to zainteresowanie w części wynikało właśnie z tego, że stanowisko SDP zostało zaznaczone w tym pierwszym oświadczeniu Europejskiej Federacji Dziennikarzy. No i ono było wyraźnie odrębnym zdaniem, stąd to zainteresowanie mediów.
Ja jeszcze chciałam jeszcze dopytać, w jaki sposób Państwo argumentowali stanowisko?
No,
Może do tego bliższego mikrofonu.
tak jak już wspomniał pan Krzysztof Skowroński, rzeczywiście taką bazą do naszej argumentacji był ten nadzwyczajny zjazd Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich w kwietniu zeszłego roku, czyli jeszcze przed nowym rządem i reformami, które zaczął wprowadzać. I właśnie to jest baza do naszego stanowiska. Już wtedy stowarzyszenie postulowało zmiany w mediach publicznych.
No i to, a do tego wszystkiego dodawaliśmy fakty, o których nie zdawali sobie sprawę dziennikarze czy też dyplomaci, czyli co zdarzyło się w mediach publicznych w 2009 roku albo nawet wcześniej. Tak? Zaczynaliśmy czasami opowieść od 1989 roku, a byliśmy gotowi zaczynać ją od 1945 roku, ale generalnie rzecz biorąc lata 2009, 2015, jaki jest podział w środowisku dziennikarskim, jacy zostali dziennikarze wyrzuceni wtedy, jakie były manifestacje, co się działo z informacjami, dlaczego my uznaliśmy, że informacje, które są w mediach publicznych, nie opisują tego, co się dzieje, tak? Dlaczego nagle media publiczne zaczęły opowiadać historię, którą w gruncie rzeczy wymyślały sztaby PR-owców, tak? I to było coś, co jest bardzo ważne, tak? To zresztą to pokazały wybory, bo Polacy wybrali, mimo tego, że media opowiadały im historię sukcesu. Gdyby ludzie wiedzieli, że to jest historia sukcesu, to by nie zagłosowali za zmianą. To też był jeden z bardzo poważnych argumentów, ale przede wszystkim mówiliśmy o demokracji, o wolności, tak? Że tutaj nie ma zagrożenia, w żadnym wypadku nie mamy do czynienia z próbą zagrożenia wolności czy cenzury, tylko przeciwnie, chcemy odblokować układ, który był i dopuścić to wszystko, co było wyrzucone z mediów, tak, dopuścić do głosu, bo dlaczego? To jest właśnie cenzura. Znaczy my żyliśmy w świecie, w którym obowiązywało takie porozumienie cenzorskie, to znaczy, że były takie tematy, których się nie poruszało i nie można było poruszać, bo były zdefiniowane jako nieporuszalne, tak? I to trafiało do przekonania, jak pokazywaliśmy, które to są tematy. Proszę bardzo.
Bardzo się cieszę, że zostały właśnie napisane właśnie te listy do większych organizacji dziennikarskich, dlatego że w ten sposób zaistnieliśmy, czyli w ten sposób staliśmy się partnerem w dialogu. To jest niezwykle ważne, ponieważ tego wcześniej nie było. Ja, będąc teraz właśnie w Londynie, spotkałam się z kolegą z Obserwera, to jest taki lewicowo-liberalny właśnie, pod czapą Guardiana gazeta, i z koleżanką Angielką polskiego pochodzenia z BBC i oni pytali mnie, co się dzieje, co się okazuje. Proszę Państwa, okazuje się po prostu, że są ludzie pośród dziennikarzy brytyjskich, ja podejrzewam, że francuskich i tak dalej, którzy naprawdę chcą wiedzieć, co się dzieje w Polsce, tylko nie mają tak zwanych kanałów informacyjnych. Moja propozycja jest zawsze ta sama, to znaczy przynajmniej zarząd, jeden i drugi zarząd powinien być na listach ambasad różnego rodzaju spotkań właśnie oficjalnych oraz nieoficjalnych, to jest jedna sprawa. Po drugie, sama jestem skłonna właśnie pomóc w zrobieniu listy, pism właśnie Do których warto byłoby te informacje, które wysyłamy do tych europejskich federacji, wysyłać również informacje i organizować konferencje prasowe tutaj. O tym jeszcze będę z panem prezesem rozmawiała na oddzielnym spotkaniu.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli nie ma już pytań dotyczących tych spraw, które poruszaliśmy, to jeszcze ta ostatnia sprawa, czyli hiena za rok 2015, którą Zarząd Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich po burzliwych obradach zdecydował się wręczyć, czy uznał, że Tomasz Lis najbardziej zasługuje i to, co zrobił Tomasz Lis, najbardziej zasługuje na hienę roku 2015. Jak Państwo widzą, dyplom w ogóle jest bardzo ładny i do tego wszystkiego ta strona, w której jest uzasadnienie, również jest ładna i estetyczna. Ja przeczytam może, dlaczego Tomasz Lis został hieną roku 2015, a potem poproszę jeszcze Marcina Wolskiego dalsze uzasadnienie. Współpracownik Hiena za rok 2015 otrzymuje Tomasz Lis, współpracownik mediów publicznych, wielokrotnie łamał zasady etyki dziennikarskiej, a w szczególności w nadanym 18 maja 2015 roku programie telewizyjnym Tomasz Lis na żywo. Podał wtedy fałszywą informację o rzekomo dokonanym przez córkę kandydata na prezydenta kompromitującym wpisie na Twitterze, co mogło wpłynąć na wyniki wyborów. Nie dochował staranności wymaganej od dziennikarza. Nie sprawdził faktów i zdeprecjonował córkę kandydata, pozwalając zaproszonemu gościowi na obraźliwe rozważania. Informacja ta podana na kilka dni przed drugą turą wyborów nie została odpowiednio sprostowana. Podpisany Zarząd Główny Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. A teraz poproszę Marcina Wolskiego o słów parę.
Ja chciałem powiedzieć po prostu na temat nieporozumień, którymi ta nagroda obrosła. Jest już taką praktyką, że antylaureaci, no bo inaczej tych ludzi nie można nazwać, wytaczają nam procesy, protestują, co jest oczywiście pewnym ewenementem, ponieważ antynagroda też jest nagrodą i nie słyszałem na przykład, żeby w festiwalu filmowym wytaczano procesy, że ktoś dostał lub nie dostał Oscara, albo już schodząc na grunt hieny dostał maliny. To jest pierwsze zastrzeżenie. Drugie zastrzeżenie jest takie, że my nie dajemy za całokształt. My nie osądzamy dorobku życiowego. W wypadku Tomasza Lisa przecież nikt nie podważa faktów, że jest to utalentowany dziennikarz, człowiek, który położył wielkie zasługi chociażby przy organizowaniu informacji TVN-u, który, jak sam pamiętam, był świetnym felietonistą tygodnika Wprost, a pytania Bardzo dramatycznie stawiane co z tą Polską sprawiły, że znaczna część społeczeństwa w jednym z sondaży chciała widzieć go prezydentem RP. Nie przesądzamy również faktu, że w przyszłości Tomasz Lis może stać się jednym z laureatów naszych nagród głównych, że może stworzyć dzieło dziennikarskie, do którego jest i zdolny, i predestynowany. My oceniamy konkretne fakty, konkretną działalność, konkretny etap. A sytuacja, w której dziennikarz staje się propagandystą, co więcej, w której łamie standardy polegające chociażby na tym, że będąc gospodarzem programu jednoznacznie sprzyja jednej stronie, myląc pozycję wspomnianego gospodarza z rolą komentatora, panelisty czy agitatora, jest sytuacją nie do zaakceptowania. Chciałem Państwu też również zwrócić uwagę, że my w tych hienach nie sądzimy szeregowców. My dajemy te antynagrody ludziom, których siłę rażenia doceniamy. I to jest chyba główny powód. W tym roku mieliśmy bardzo wiele przykładów i powiem szczerze, że przez pewien czas stosowaliśmy taki zabieg jego takiej wewnętrznej nagrody czy też nominacji miesiąca. W czasach kampanii i po kampanii, co jest zresztą najbardziej zdumiewające, podejrzewam, że nie mielibyśmy trudności z nominowaniem Hieny Tygodnia. No ale poprzestaniemy na Hienie Roku. Hiena Roku jest wypowiedzią środowiska, jest pokazaniem czerwonej kartki, ale przecież czerwona kartka, że przejdę na grunt sportowy, nie oznacza dożywotniej dyskwalifikacji. Oznacza wytknięcie błędów, oznacza ocenę, ale co będzie w przyszłości, to już zależy tylko od tego, który tą kartką został obdarowany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytania, jeśli są, zapraszamy do mikrofonu.
Dzień dobry, Witold Michałowski, redakcja Rurociągów. Laureat nagrody nie miał chęci odpowiadać na pytanie, które zadam obecnie prezesowi, generalnemu sekretarzowi i państwu. Czy widzicie państwo realną możliwość, abyśmy na przestrzeni najbliższych paru miesięcy ujawnili publicznie mechanizm nikczemnego pakietu porozumień gazowych z rosyjskim Gazpromem, zawartym 25 sierpnia 1993 roku z naruszeniem prawa spowodował to, że płacimy za gaz najwięcej na świecie i spowodował również to, że Rosja nie płaci za tranzyt gazu przez nasze terytorium. To jest kwota 1,5 miliarda dolarów co najmniej rocznie. W zasadzie, ponieważ energetyka jest fundamentem gospodarki, ja nie mam więcej pytań. Reszta jest w 7 moich książkach. Dziękuję.
No, niemożliwe, żeby pan Michałowski nie miał więcej pytań. Wystarczy poczytać jego książki. Ale to teraz na przykład jasno widać, jak my musimy się zajmować i czym, bo jeśli chodzi o hienę, to jak Marcin powiedział, mamy dużo takich przykładów drobnych i kłócimy się, bo przyznawanie hien nie jest dla nas przyjemnością. Ja powiem Państwu trochę od kuchni, że my ciągle dyskutujemy, czy z tej nagrody nie zrezygnować, potem w naszym gronie tym 13-osobowym zarządu głównego nawet głosujemy, no i tak wychodzi, jak wychodzi, że ta hiena jeszcze ciągle jest. Ale tych małych hienek, wstrętnych często, bo tam są takie przykłady paskudne różnych zdjęć, różnych reakcji, to jednak nie dajemy, bo tak jak Marcin powiedział, to jest mały krąg rażenia. No ten krąg rażenia w wypadku, powiedzmy sobie, naczelnego, dużego tygodnika, czy jeszcze lepiej, prawda, jakiejś telewizji, czy radia, to jest jednak już jakaś tam wielka waga. Ale to, co powiedział pan Michałowski, to jest dopiero waga. No bo to jest sprawa naszego bycia albo nie bycia. Nie tam, czy list dostanie, czy nie, czy on w ogóle zrozumiał coś z tego. Ja myślę, że nie, raczej chyba nie. I inni też na ogół. Raz mieliśmy tylko przypadek, że zdobywca hieny do nas przyszedł po dyplom i odebrał go. Natomiast te pytania dotyczące gazu, tych kontraktów, no to sami wiecie, że można jak z rękawa, można iść przez Polskę zakładami pracy, branżami, można iść nazwiskami. I to wszystko teraz miejmy nadzieję, że to będzie po kolei wyłaziło. Troszkę mnie szkoda, że to tak pomału się rozkręca, ale tak jak powiedziałem, poczekajmy trochę. I ten gaz, i ten kontrakt, i ten pan P, który to podpisał, to na pewno, wierzę głęboko, doczeka się.
To jeszcze powiedziałem jedną historię, która oczywiście jest nieszczególna, bo my byśmy chcieli. Być może należałoby, ja nie wiem, powołać tę kapitułę hieny, bo ja jestem za tym, żeby ta nagroda istniała, ponieważ naprawdę w naszym życiu jest tak niewiele czegoś, co skodyfikował swego czasu pan Boziewicz. Mianowicie Taka nagroda powinna być w moim najgłębszym mniemaniu nagrodą poza okopami frontu ideologicznego, poza doraźną walką polityczną. Chociaż ja osobiście uważam, że kłamstwo nie ma barwy politycznej, chamstwo tak samo nie ma zabarwienia. Po prostu ideałem by było, gdybyśmy my potrafili we własnych szeregach, po własnych stronach konfliktu znajdować coś, co jest po prostu nieetyczne. I sens nagrody Hieny to nie jest kolejny ostrzał w jakimś starciu wojny polsko-polskiej. To jest po prostu powołanie, że po pewne środki nam, dziennikarzom, sięgać nie wolno.
Dziękujemy. Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za to, że poświęcili Państwo czas i przybyli na konferencję Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.